Warunki, w jakich nas wieziono, więc to były wagony towarowe. Były zrobione takie nary czy ławy położone, dwie kondygnacje i na tych narach myśmy leżeli. W naszym wagonie było 20 kilka osób, jakieś 24. Matki z małymi dziećmi, jedne nawet był noworodek, koleżanki z gimnazjum, koledzy. Że nie było smutno, ale i nie było wesoło. Naturalnie kłopoty były sanitarne. To gdzieś tam, prawda, jakaś wyświdrowana dziura w podłodze, która służyła za ubikację. No więc cóż, panie, to znaczy moja matka i reszta tych kobiet, zrobiły taką zasłonę z prześcieradeł czy z koców, że można się tam było schować. Ale człowiek się już, ja wiem, był nieczuły na te wszelkiego rodzaju trudności. Więc podróż trwała 2 tygodnie. Pociąg zatrzymał się i przez okienka w tym wagonie widzieliśmy ogromne kolejki. Pytaliśmy, co to jest, to za chlebem. I nagle jechała taki wóz, który rozwoził prawdopodobnie jedzenie, to wóz z deskami i wysypały się kartofle. I ci ludzie z tej kolejki rzucili się na te kartofle, żeby je zebrać. No, to było dla nas szokujące. To był szokujący taki widok. Co to nas czeka w tym nowym raju sowieckim. W nocy żeśmy przejeżdżali przez Ural. Nad ranem, jak spojrzałem przez okno, to już z tego Uralu żeśmy się wyjeżdżali. Ale jechaliśmy bardzo wolno i były kamienie na boku. W tych kamieniach były wyryte niektóre nazwiska, były polskie. To były nazwiska tych, którzy tą kolej budowali, dawnych zesłańców. Także to takie było pewnego rodzaju przeżycie, widzieć, prawda, nazwiska polskie. Za Uralem dojechaliśmy do Czelabińska i już w Czelabińsku to już była Syberia. Nas zawieźli jakieś 200 kilometrów, może 150, nie wiem, do kolchozu, nazywa się Katuński Kołchoz, dlatego że leżał blisko rzeki Katuń, a rzeka Katuń i Bija tworzą rzekę Ob. To rejon się nazywał Stara Barda, to Barda, taka nazwa tego miasta. W tym sowchozie, ten sowchoz był przeznaczony na hodowlę krów. Tam te mleko stamtąd, prawda, doili te krowy i te mleko dostarczali do mleczarni. Nas podzielili. Część poszła na to, żeby kosić trawę na zimę, a część, gdzie mnie przydzielono, to do budowy obór dla tych krów. No mnie to dobrze wypadło, że poszedłem do budowy, dlatego że pracowałem z tymi Rosjanami, którzy wiedzieli, jak to wszystko robić. Ja im opowiadałem, a oni słuchali, robili, a ja, prawda, im mówiłem i coś podawałem, czy tam pomagałem, co było można, bo przecież na ciesielce się nie znałem. W każdym razie ja zarobiłem coś chyba ze 150 rubli za pierwszy miesiąc, czy coś takiego. Dosyć dużo na tamte stosunki. Tylko że nic nie można było kupić za to, bo wszyscy oni mieli małe działki, mieli jakąś krowę, czy tam jakieś domowe, prawda, zwierzęta. Czego tam było dużo, to było miodu. Miodu było, można było kupić wiadro za parę rubli. Dlaczego? No byliśmy zdziwieni, dlaczego tego miodu tak dużo jest. Okazuje się, że wszyscy mieli ule, bo te ule nie podlegały nacjonalizacji. Można je było mieć i to było ich własnością. Także tego miodu było dużo. Można było mleko kupić, ale natomiast z kartoflami to było bardzo trudno. Tam wiadro kartofli to chyba kosztowało z 50 rubli. Także że tam jak się nam, prawda, pokazali, jak się obiera kartofle, to trzeba było te oczko wyjąć i trzymać to, żeby na następny rok zasiać te kartofle.
Myśmy dostawali od czasu do czasu, tam mogliśmy dostać, kupić kaszę jaglaną. Czasami tą kaszę jaglaną gotowali dla tych, którzy pracowali. Ci koledzy, którzy pracowali na tych sianokosach, to mówili, że im gotowano. I tam wszyscy razem wspólnie jedli, a potem wspólnie spali pod jednym, to się nazywa balagan. Taki zbudowany, prawda, szałas, nie szałas, tam wszyscy spali. Szli spać o zachodzie słońca, a wstawali o wschodzie słońca, żeby to kosić tą trawę. Trawa ta była bardzo wysoka, tam jak się jechało konno, no to trawa, to tak jechało się jak przez tunel. Wysokie, wysokie, wysoka, wysoka trawa. Z daleka było widać te góry Altaju, pokryte śniegiem, by chleb kupić. Szło się na barachołkę, to jest na taki też rynek i sprzedawało się swoje rzeczy. W sowchozie moja matka nie pracowała. Matka dobrze mówiła po rosyjsku, powiedziała, że ona do pracy nie pójdzie. Ale ja dostawałem 400 gramów chleba, ona dostawała 100 gramów, czyli jedną kromkę chleba dziennie. W sierpniu NKWD przyjechało i powiedziało, że jesteśmy wolnymi obywatelami polskimi i gdzie my chcemy jechać. No ja wybrałem do najbliższej stacji kolejowej, czyli do Bijska. No ale to kawał drogi. Teraz jak tam dojechać do tego Bijska?